Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Nad Polskę napływa dość ciepłe powietrze polarnomorskie. Jutro od dwudziestu sześciu stopni na zachodzie do trzydziestu dwóch na południowym wschodzie. Nieco chłodniej tylko nad morzem, około dwudziestu trzech stopni. Zaczynamy Teleexpress we wtorek, dwudziestego siódmego lipca. Zero tolerancji dla agresywnych zachowań antyszczepionkowców, mówi minister zdrowia, krytykując niedzielną napaść na punkt szczepień w Grodzisku Mazowieckim. Rada Medyczna i M S W I A pracują nad zaostrzeniem przepisów. Osoby, które będą uniemożliwiały innym zaszczepienie się, mogą ponieść surowe konsekwencje. C B Z C to skrót nowej formacji, która zacznie działać na początku przyszłego roku. Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości ma odpowiadać za bezpieczeństwo w internecie i walkę z hakerami. Najmłodsze pokrzywdzone dziecko miało rok, najstarsze szesnaście. Państwowa Komisja do Spraw Pedofilii opublikowała pierwszy raport. Przeanalizowano w nim między innymi blisko dwieście pięćdziesiąt postępowań sądowych dotyczących wykorzystywania dzieci. Samoloty z Francji i Grecji pomagają w gaszeniu pożarów na Sardynii. Włoski rząd wysłał na wyspę więcej strażaków, by opanować zarzewie ognia. Z ekstremalnymi atakami żywiołu zmagają się też służby i mieszkańcy innych krajów. Wracamy do kraju, bo tu uderzenie w międzynarodowe gangi narkotykowe i rekordowe przejęcie narkotyków syntetycznych tylko przez pół roku. Polska policja odebrała przestępcom prawie dziesięć ton środków odurzających. Nie wiadomo, czy liczył na sukces, ale na siebie już tak i się nie przeliczył. Za chwilę konstruktor rekordzista, a później kolejne tematy sprawdzamy wspólnie. Na pana Rafała to można liczyć. Pobił rekord Polski na największy kalkulator. Zbudowanie go zajęło prawie sześć lat, a dokładniej ponad pięćdziesiąt dwa tysiące godzin, co łatwo policzyć. Skaranie boskie z tym bocianem. Złości się, niszczy kwiaty, terroryzuje mieszkańców, rysuje dziobem karoserię. Podkrakowskie Spytkowice steroryzował bocian chuligan. Rozmowy z dziećmi są pouczające, czasem bywają zaczątkiem powstania filmu. Tak stało się w przypadku historii tworzonych przez Jana Jakuba Kolskiego i jego córkę Polę. Reżyser wyobrażony świat przeniósł na plan zdjęciowy, a efektem jest premiera Republiki Dzieci. dwadzieścia trzy medale wywalczyli Polacy na letnich Igrzyskach Olimpijskich w Tokio. Ale to było pięćdziesiąt pięć lat temu. Podczas obecnej edycji nasi jeszcze czekają na pierwszy krążek. O podium otarły się tekwandzistka Aleksandra Kowalczuk i kajakarka górska Klaudia Zwolińska. Teraz muzyka, w niej niezwykły duet, duet popularnej wokalistki i gwiazdy internetu, z którymi rozmawia Marek Sierocki. Cześć, Marku.
W sezonie ogórkowym do życia budzą się potwory, w jeziorach pojawiają się dziwne ryby, po lasach zaczynają grasować pumy i pantery, a gdy lato się kończy, bestie znikają równie szybko, jak się pojawiły. Właśnie okazało się, że w Odrze koło Opola może pływać krokodyl. Zatem łowców krokodyli i innych ciekawostek prosimy o zdjęcia z opisem, a za chwilę Teleexpress Ekstra. Jutro widzimy się o siedemnastej. Do widzenia. Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra, a na początek w nim wiekowy Aleksander, który przez wichury nie domaga. Jeden z bardziej znanych i leciwych podkarpackich pomników przyrody został poważnie uszkodzony. Dąb Aleksander, który rośnie w Krościenku Wyżnym, podczas ostatnich wichur stracił trzy grube konary. Pozostał tylko jeden, więc jest poważna obawa, że drzewo może uschnąć. W Warszawie otwarto pierwsze w Polsce Centrum Wsparcia Pediatrycznych Badań Klinicznych. Będzie działało przy Centrum Zdrowia Dziecka. Dzięki takim badaniom możliwa jest rejestracja nowych, skutecznych leków. Niektóre mogą stać się najlepszą z możliwych terapii ratujących życie dzieci. Kupił karetki pogotowia, udawał ratownika medycznego i woził białoruskie papierosy. Straż Graniczna z Braniewa zatrzymała handlarza i przejęła w sumie ponad milion czterysta tysięcy sztuk papierosów. Wrocław stawia na szlaki z krasnalami. Bielsko-Biała na te bajkowe z Reksiem czy Bartolinim Bartłomiejem herbu Zielona Pietruszka. Żory mają szlak Żorka, a przechadzając się po katowickim Nikiszowcu turyści mogą natknąć się na beboki. Gdzie znaleźć najlepsze kosmetyki? We własnym ogródku, przekonują mieszkanki gminy Wasiłków na Podlasiu, które z warzyw i ziół uprawianych na ekologicznej farmie produkują kosmetyki. A już za chwilę u nas piękna muzyka od Petera Gabriela, który zdecydowanie nie goni za modą, a stawia na walory artystyczne. A wcześniej powiemy o... Jest kobietą pływającą i żadnej wody się nie boi. Aleksandra Bednarek, pierwsza Polka, która zdobyła potrójną koronę w pływaniu na wodach otwartych. Wróciła do kraju. Przed kilkoma dniami przepłynęła kanał La Manche. Teraz nauka przez zabawę. W Łańcucie na Podkarpaciu powstała gra, która wciągnie niejednego miłośnika planszówek i utrwali mu w pamięci najważniejsze wydarzenia oraz bohaterów miasta. Bora Bora piękna. Pogoda nam nieco dziczeje, miejscami będzie mokro, niespokojnie. Lekki surowiec wart ciężkie pieniądze. Na Islandii trwają zbiory puchu edredonów. Edredony to kaczki, których pierze ma niezwykłe właściwości izolacyjne. A kibice amerykańskich koszykarzy zastanawiają się, co zaszkodziło ich ulubieńcom. Broniący w Tokio złotego medalu olimpijskiego reprezentanci Stanów Zjednoczonych sprawili fanom już jeden spory zawód i bardzo nie chcą zrobić następnego. W Teleexpressie Ekstra muzyka i Peter Gabriel oraz jego największy komercyjny przebój, o którym opowie Marek Sierocki.
I tyle dzisiaj pan Peter, a teraz pan Tadeusz Płużański i program O co chodzi. My spotykamy się jutro. Dobrego popołudnia, do widzenia.